Co roku 16 maja spotykamy się w Noc Muzeów w Muzeum Jacka Malczewskiego. W tym roku również możemy się spotkać, ale na wirtualnym zwiedzaniu. Zapraszamy o godzinie 19 na stronę internetową Muzeum imienia Jacka Malczewskiego oraz stronę facebookową, gdzie przygotujemy dla Państwa niespodziankę. Nie zostawimy Państwa bez emocji. Zapraszam serdecznie.
Proszę Państwa, no, z niezmierną przyjemnością pragnąłbym Państwa zaprosić na najnowszą naszą ofertę wystawienniczą. Mowa o wystawie Kto ty jesteś, Bocian Biały, Święty Przeklęty. Wystawę wyjątkową, bo jest to druga wystawa poświęcona temu gatunkowi w historii naszej instytucji, no i w historii moich osobistych dokonań wystawienniczych. Jak nazwa wskazuje, wystawa opowiada o bocianie białym w kontekście etnograficznym, w kontekście zabytków związanych z kulturą ludową, ale nie tylko. Część biologiczna opisuje biologię gatunku, behawior, habitat, również całe spektrum badań populacyjnych, jakie temu gatunkowi zostały poświęcone, łącznie z naczelnym, takim sztandarowym badaniem, akcją liczenia gniazd bociana białego. Jest to akcja o zasięgu ogólnoświatowym, która rozpoczęła się w roku 1934 i w odstępie dziesięcioletnim odbywa się do tej pory.
Witam serdecznie na otwarciu wystawy Kto ty jesteś, Bocian Biały, Święty i Przeklęty. Znajdujemy się na części etnograficznej, na której prezentujemy negatywną, jak i pozytywną rolę, jaką odegrał bocian w kulturze ludowej. Bocian w kulturze ludowej od dawien dawna zwiastował nadejście wiosny, szczęścia oraz zmartwychwstanie. Przypisywano mu cechy wieszcze oraz opiekuńcze. Na wielu terenach zabronione było krzywdzenie, a tym bardziej zabijanie ptaka, ponieważ utożsamiany był ze świętością. Oprócz pozytywnych emocji, jakie wzbudzał bocian wśród ludności wiejskiej, uważany był również za ptaka demonicznego.
Na terenach dawnej Słowiańszczyzny istniało kilka legend dotyczących powstania bociana, ale głównym elementem spajającym było pochodzenie bociana od człowieka. Jedna z najpopularniejszych legend mówi o tym, że Pan Bóg, nie chcąc mieć na świecie żab, węży i tym podobnych plugastw, zebrał je do worka i poprosił człowieka, aby ten całą zawartość wyrzucił do morza. Niestety wielka ciekawość człowieka zmusiła go do rozwiązania worka, a tym samym uwolnienia i rozpełznięcia się wszelakiego plugastwa po ziemi. Za karę Bóg przemienił człowieka w bociana, który musiał odtąd zbierać to, co rozsypał. Bardzo ważnym elementem w wierzeniach ludu polskiego było bocianie gniazdo. Już od najdawniejszych czasów wierzono, że bocian przynosił szczęście, dlatego aby go zachęcić do założenia gniazda, mocowano na chałupach, szopach czy przybocznych drzewach koła drabiniaste lub niepotrzebne brony. Wedle wierzeń ludowych istniało przekonanie, że bocian przynosił dzieci z życiodajnej wody, czyli macicy Matki Ziemi, w której to podczas łowienia ryb bociany znajdowały embriony. Podobne przekonanie o dzieciach pochodzących z tajemniczej wody panowało w Wielkopolsce. Tyle, że ptak przekazywał je rodzicom przez komin. Natomiast na Kaszubach bocian wrzucał do komina żaby, które przybierały postać ludzką. Przy czym od żab znalezionych na łące lub na polu pochodzili chłopi, a od tych znalezionych nad morzem rybacy. Bocian oprócz nowego życia przynosił również niszczycielski ogień. Wierzono, że rozgniewany był w stanie spalić gospodarstwo, zrzucając na nie zapalone łuczywo lub głownię. Wiąże się to z pradawnym bogiem słowiańskim, którego łączono ze sferą rodzinną, poczęciem, dawaniem życia i kultem przodków. Rod miał kierować duszami zmarłych do wyraju, aby następnie za pośrednictwem bocianów lub w postaci grudek ziemi odsyłać je z powrotem do świata żywych.
Dlatego za krzywdę wyrządzoną bocianom rod mścił się, ściągając na wioski pioruny, grady, ulewy oraz pożary.
Ostatnia, siódma edycja Światowego Międzynarodowego Spisu Gniazd Bociana Białego dowiodła, że na terenie powiatu radomskiego egzystuje 260, znaczy jest, funkcjonuje 260 gniazd tego gatunku, co w zestawieniu z liczbą 156 gniazd z roku 94 dowodzi 66% wzrostu tejże wielkości. <clears throat> Analogicznie stwierdzono gniazdowanie w tychże gniazdach 190 par bociana w roku 2014. W roku 94 było to par 130, także wzrost o 46%. Warta podkreślenia jest ta informacja, zwłaszcza w zestawieniu z danymi ogólnopolskimi, ponieważ ostatnie liczenie populacji bociana w Polsce dowiodło 20% spadku liczebności tego gatunku. W tej chwili mamy 45 tysięcy par bociana białego w porównaniu z sytuacją z roku 2004, kiedy to bocianów było 52,5 tysiąca par. Także utraciliśmy takie przewodnictwo, takie liderowanie w tej kategorii, jeśli chodzi o liczebność bociana białego na świecie. Polska już nie jest krajem, gdzie mamy najliczniejszą populację bociana. Takim krajem jest obecnie Hiszpania, gdzie występuje 48 tysięcy par. Co Państwo zobaczycie na naszej wystawie? W części biologicznej wystawy, myślę, że atrakcją samą w sobie, myślę, że atrakcją na skalę na pewno ogólnokrajową, być może <laughs> nie jest przesadą stwierdzenie, że na skalę europejską, czy też nawet światową, jest rekonstrukcja Sejmiku Bocianiego. Podobnego rodzaju inscenizacja No nie jest mi znana. Nie jest mi znana ani w kontekście Polski, ani w kontekście tym bardziej Europy, czy też świata. Też można <clears throat> z całą odpowiedzialnością takie określenia zastosować, ponieważ jest to gatunek głównie europejski, także nasza ekspozycja jest wyjątkowa. Mamy inscenizację sejmiku bocianiego w formie panoramy, także parafrazując nieco no, określenie innej znanej panoramy, można stwierdzić, że mamy taką panoramę bocianicką. Także jeśli chcecie Państwo panoramę z bocianami zobaczyć, tylko do Radomia, tylko tutaj, jest wyjątkowa w skali miasta, w skali regionu, w skali kraju, Europy i świata również. Kolejną atrakcją jest podgląd online w sam środek gniazda bocianiego, realizowany oczywiście za pomocą transmisji internetowej, także możecie Państwo na bieżąco śledzić, co w tym gnieździe obecnie się dzieje. Myślę, że trzeba poczekać jeszcze kilka, może kilkanaście dni, żeby w gniazdach, w tym podglądanym na wystawie, również i w innych gniazdach bociana w kraju pojawiły się pisklęta. Oczywiście będziemy, czy też będziecie Państwo, odwiedzając wystawę, śledzić ich rozwój indywidualny, ich proces rozwoju osobniczego i też również moment, kiedy opuszczą już gniazda i finalnie opuszczą kraj. Także myślę, że wystawa prezentuje komplementarny, kompletny zestaw informacji o gatunku, informacji o różnych takich konotacjach społecznych, kulturowych, etnograficznych z gatunkiem związanych. I myślę, że to jest dobry czas, dobry moment i dobra propozycja, żeby oderwać się od tej sytuacji, która ostatnio dotyczy nas wszystkich, żeby na chwilę o tym zapomnieć i spędzić miło czas w murach naszego muzeum. Dziękuję serdecznie, zapraszam.